Mnie to akurat żelazkiem bili, centralnie żelazkiem, polowała na mnie matka, brała żelazko, jeee, pleć! I dostawałem w plery, dlatego mam taki brzuszek, no nie?
On chyba nagrywał Hutę dziewięć dziewięć.
Dostałem w plery i wybiło mi, centralnie mi wybiło brzuch.
Bo na plecach miałeś mięśnie, co nie? I te mięśnie przeszły na brzuszek.
Nie mam mięśni, wiesz co? Ojciec mnie odmięśnił. Odmięśnił mnie ojciec, kot, kutasem, kutasem.
Kutasem, no!
Wyssał moje mięśnie i ma takiego potężnego chuja teraz.
Wyssał z ciebie, kurwa.
Takiego chuj, wielkiego chuja ma teraz.
Nie nabijaj, Maciek, nic.
Zabiłem.
Nie nabijaj.
Odessał wszystkie moje mięśnie. Kiedyś byłem kurwa w chuj silny, a przez niego jestem w chuj słaby. Centralnie.
Widzę tego.
Nie, bo wiecie co? Wleciał we mnie, wleciał mi w dupę i mówi: Dawid, masz za duże mięśnie. To tak nie fair, że kurwa jestem starszy, to mam jeszcze mięśnie. I nagle patrzę tu.
Wyssał mu chuja, no normalnie, kurwa.
A tu patrzę, a dupa mi się rozszerza. Patrzę, a tu jego kutas. O ja pierdolę, ale mi poryło głowę. Dziękuję.
Ja pierdolę.
Dupa.
Cząstka Boga.
To jest kurwa...
Nie radzę.
Dopał?
No.
Kurewski przed.
Serio, spróbuj. Nie no, wiecie, to może się wydać śmieszne, ale kąpanie z ojcem jest trochę smutne. Centralnie. Nie, bo my sobie myjemy nawzajem plecy na przykład, no nie.
Kurwa, nienawidzę dopału.
Ja dzwonię, ojciec, przyjedź z roboty, plecy mnie swędzą.
Ten smak...
I wpierdala się z taką szczotą i szczotuje.
Ej, wiesz, z czym mi się kojarzy ten smak, kurwa? Z takim mułem z jeziora, serio. Z takim kurwa mułem z jeziora.
Ty jesteś mułem.
No, bo tak jest.
No ale nie, no kurwa, powiedz, że...
Nie no kurwa, jesteś mułem.
No je, jestem, no.
Bo wiesz co jest najważniejsze? Najważniejsze jest być człowiekiem, ziom. Jak jesteś człowiekiem, to jesteś i Bogiem.
Ej, dobra, Dawid, rozkmin to, że jestem kurwo człowiekiem.
Rozkminiasz? Nie, ty jesteś właśnie, ty jesteś takim żółwiem. Widzisz tego żółwia? Jesteś typowym kurwa żółwiem ze skorupą.
Chodź na rączkę.
Sorry.
Ej, rozkmin, że jakby tak...
Nie, to jest mój chłopak.
Ogólnie to jest Krzysztof. Ma naprawdę dwadzieścia osiem lat. Pracuje...
I wychowałem się w Holandii.
Pracuje w Skarżysku od dwa dnia ogólnie jeziora.
Centralnie, odwadniam jeziora, bo wiecie o co chodzi?
Wiadrami?
Że wszyscy mówią ta katastrofa, że wszystko topnieje, ta dziura ozonowa się powiększa.
Tak.
To co ja robię? Odwadniam jeziora, żeby był dół.
Ej, dobra.
Jak nas zaleje, żeby wszystko wpłynęło do dołu.
W ogóle skąd masz ten dopał?
Weź, że to jest Maciek Ćpun, on wszystko ma.
Z dupą i to na Piotrowsku, na Piotrkowsku.
Ej, bo jestem w tej chwili, w tej chwili mi tak upierdoliło, że czuję jakieś ciarki.
No, <laughs> centralnie, wow! Ej, chłopaki, możemy z wami pogadać.
Czuję...
No nie, my sobie pogadamy tutaj z wami.
Ej, chodzi o to?
Chillujcie, wiecie. Tutaj jest centralnie te miejsce Kielc jest nasze.
Chodzi o to, że w tej chwili mam opcję, że mam ciarki na plecach. Jakby coś mi łaziło po plecach.
Ej, a masz jeszcze tego dopału?
Jest mi zimno w głowę, zajebiście.
A zbijemy jeszcze szkło?
Nie, ja to nie jaram tego już.
Nie, nie róbcie tego.
Serio, nie, ziom.
Bijemy jeszcze szkło? No dawaj Maciek, dawaj!
Nie.
Nie śmiej japy, dawaj!
Bo póki co... Póki co mogę zapanować nad swoją...
Ej, a możesz zajebać kurwa ryj?
Pożygosz się.
Eee, mundurek.
Póki co panuję nad swoją fazą, ale nie wiem, co będzie, jak zajaram jeszcze raz, naprawdę.
Nie.
O, jak to się takują.
Pożygosz się.
Ej, nie, jestem... Serio, jestem po dwóch buchach tak pierdolony jak...
Ale się... Pamiętasz amnezję na Świętokrzyskim?
Tak.
Chujże droga, ale co to był za sort?
Waliłem z tego wiadra.
Albo wiecie co? Paliłem najmocniejszy sort, znaczy nie, sort.
Zemdlałem po...
Jaranie, prawdziwe, naturalne jaranie najmocniejsze na świecie. White Widow. Wiecie co po tym jest opcja? Słuchajcie, no, było White Widow na Barwinku, mówię, kurwa, kuma mi się White Widow, no kurwa, no ludzie, no rozbicie White Widow. No i kumam się, mówię, chuj, spalę sobie bucha sam, bo się złożyliśmy tam w parę osób, nie? Spalę sobie lówkę sam, odbiję sobie, spalę sam. Jak zawsze jeżdżę ujebanym samochodem, jestem jego zaufanym kierowcą. Zawsze, ja od dwóch lat, może cztery razy wsiadłem nieujebanym w samochód, serio. Ale ja wam centralnie mówię.
Ostatnio też mi się tak zdarza.
A jeździłem człowieku, wiesz co, jechałem do Gdańska, jechałem do Gdańska i spaliłem piątkę człowieku na, dwu, na trzy osoby.
Ale nie, dobrze jest.
I jadąc do Gdańska paliłem blanty, u, ale wiecie jak mi się fazę, bo miałem C B od ojca i jest opcja taka. E, kolego, chyba trochę się palisz, a my akurat blanta jaraliśmy się, mówię, ty, może do nas mówi, no nie, rzut, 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 palimy się. A nagle patrzę, z naprzeciwka jedzie tira, jemu się pali cała opona w ogniu. I się pali i koś, ja tak, o kurwa! I rzut!
Dobrze, dobrze się poplułeś.
Gasił go, gasił.
Co to jest za temat? Nie, to jest dopa, o!
Serio, jestem ogromny. Ja.
Ale mnie to... Ej, ale patrzcie jak Ida się śmieje, ej, patrzcie jak Ida się śmieje. Widzicie jakie oczy robi teraz?
Co?
Ło! Ło! Dobra, sorry.
Gdzie jest Kamilem?
Kamil, on nie żyje, jego zabili Niemcy, człowieku! Bo wpadli Niemcy na chatę bratów i go rozjebali, ale człowieku, mój brat był tak silny, że miał
Bratu.
Idziemy?
blanta i ich rozpierdolił.
Ja bym poszedł.
Trzy hity? Nie było dziesięciu Niemców. Koniec był, to po prostu ich koniec full. O, karpackie, wiecie co? Karpackie to był Harnaś. Harnaś jest dobrym piwem, wiecie czemu? Bo się do niego przywykłem, centralnie.
Gościu, to nie nie. Tak.
Ej, ty, patrzcie, on ma takie dredy prawie jak ma. Nie no, Maciek, ty masz dłuższe, nie wiem. Ty, to ty, ty, ty byś mógł dawać z nim koncerty, człowieku, byście śpiewali reggae.
Patrycjo, telefon ci krzyczy i krzyczy i krzyczy.
Szanu! A wódka czeka i czeka i czeka, Szanu!
Dobrze, że nie szczeka.
A może...
Wow, ale ty gacie masz fajne skośne oczy teraz. Ej, nie pij tego piwa, człowieku, zatrute. A, i miałem wam sko- A na czym skończyliśmy temat?
Dawid.
Nie, tak główny temat. Jaki był zaczątek ten główny temat?
Mieliśmy zagrać w ciszę.
Że jesteś pojebany. Że jesteś pojebany.
Graliśmy w ciszę, stary.
To przegrałem chyba. <laughs>
<laughs> Zaraz zdejmę gacie, kurwa.
Ło, nie, weźcie, nie, chyba nie jesteście pedałami, nie?
Jestem.
Nie, bo sorry, nie lubię pedałów, no nie wiem, bez obrazy. Centralnie. Kamil! Nie ma go. Gdzie jest Kamil? Pamiętasz, co robiliśmy przed blokiem Kamila? Na Świętokrzyskim stoimy, godzina, nie wiem, dwudziesta pierwsza. Siedzimy w samochodzie i siedzi, nie wiem, patrz, jakbyś patrzył jako trzecia osoba, przechodzisz koło samochodu, gdzie siedzi dwóch typów, z czego jeden trzyma go za palca i drze ja, eee, a drugi się opiera i, i, o szybę i drze.